Cześć, ja jestem Yuno, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Piła 2 Flesh and Blood. <laughs> Ale dziwnie to pomieszanie języków zabrzmiało. No nic, mówi się trudno. Znowu składzik na papier toaletowy i znowu jakieś telewizorki.
Throughout your father's career, he put many criminals in prison.
O rany.
As his son, they will not be happy to see you.
Your dad? He put me in for a dime, kid. I guess you're taking up his debt.
Wow! Zaraz, a jak ja mam... Kurde. Nie, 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 nie. Dobra, on już mnie zabije i w sumie... Ale dziwne jest to. Dobra, już nawet nie starałam się tego tym razem wygrać, bo po prostu zdziwiło mnie, jak tutaj wygląda walka. Znaczy jest zupełnie inaczej niż w poprzedniej części. Tutaj też opiera się to niestety na tych... na wciskaniu właśnie przycisków, co mi się nie podoba. Więc, aha, nie mam normalnej opcji celowania i bicia się z nimi. Trochę mi tego szkoda, bo to byłoby chyba wbrew pozorom wygodniejsze. Dobra, czyli trzeba będzie jakoś...
Your dad? He put me in for a dime, kid.
O rany. Jakoś gościa utłuc.
I guess you're taking up his debt.
Tylko... Nie, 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 nie. Mogę coś mu zrobić? O, mogę. Tak, tak, tak. Pięknie, wow! No, niby tylko dziennikarz, a walczy nieźle, nieźle. To weźmy jego broń, chociaż... O, miał bezpiecznik. Też, nie wiem, to może będzie skuteczniejsze, bo w sumie chciałam powiedzieć, że będziemy wolniej walczyć. Ale z innej strony, skoro i tak to się opiera na wciskaniu przycisków. Nie, tam jest za ciemno, nie chcę tam iść, bo nie mam żadnego światełka. Nie mam, prawda? No właśnie nie mam. Czyli jak nie ma takiej tradycyjnej walki, to jest dziwnie <laughs> w horrorze, ale cóż. To jest pod napięciem, czyli raczej nie chcę się chyba do tego zbliżać. Mogę szafeczkę przeszukać jej szycie, znaczy no strzykawka lecznicza, ale tak, drzwi zamknięte oczywiście. Czyli co, mam jednak do tego się zbliżyć? Nie no, to mnie prąd kopnie zaraz. Czy nie? No dobra.
Aha. Nic mi się nie stało. <laughs> Haha, nic mi się nie stało. Nie chce mi się wierzyć, że to było coś takiego. W pile. Tak, to pewnie dlatego, żebym się zaczęła cieszyć i straciła czujność. Tak, jestem pewna, że zaraz tu mnie coś rąbnie, zabije, rozkwasi i zmiażdży. Obojętna kolejność. Dobra, przechodzimy tu. O nie, o nie, znowu jakieś pikanie, woda. Dobra, no zasady będę przestrzegać, tylko nie żeby coś. Jigsaw sam zasady wymyśla, a sam ich nie przestrzega. Dobra, tu jakieś walizki. I będzie czasowa głupia pewnie. No właśnie, świetnie.
Save this man to see his sign. But hurry. He doesn't have much time.
Domyślam się. Mam znaleźć jakiś kod. Cholera, tylko kod, kod, kod. Gdzie tu może być jakiś kod? Tutaj może coś? Nie, nie wiem, jakieś drzwi. Mam je otworzyć? O rany, ale to też jakieś dziwne cyferki. A mogę tu spojrzeć przez to. To będzie 3, 5, 4. Wychodzą w takim razie. Chyba nie zdążyłam mu pomóc. 3, 5. Nie. Nie wiem, czy chcę zobaczyć, co mu się tam zadziało. 3, 0. I chyba nawet nie mogłam, bo to było... No właśnie, to było takie czasowo zrobione, że nie zdołałabym mu pomóc. Nawet w żaden sposób. No właśnie. No to Jigsaw wymaga, żebym ja przestrzegała zasad, ja mam być taka super fajna i okej, a on co? On sobie pozwala kaszanę jakąś odpierdzielać. W ogóle te wnętrza, jakie zdobione, tu sufity, nie wiadomo co, jak jakieś krypty. No i fajnie, jestem tu. Jest tu ciemno i prawie nic nie widzę. Jestem zdana na łaskę Jigsawa i tylko tyle światła, ile on mi tu daje. A zapisu nie ma. A bardzo bym chciała, bo nie podoba mi się, to jest, o, okno z zasłoną powiewającą, ale za okno nawet wyjrzeć nie mogę. No cóż, smutne to trochę. O rany. Martwy koleś. Czyli co? Martwy koleś, więc ja z automatu już tam nie przejdę.
No ale mimo wszystko podejdę, może mogę zwłoki przeszukać? Nie mogę. A ja bym tap to zrobiła, bo w zasadzie nigdy nie wiadomo, gdzie jest jakiś potrzebny przedmiot. Nie możesz tu spojrzeć ani tego jakoś rozwalić, zobaczyć, jak tam jest. No bo co, no nie mogę żadnej interakcji wykonać, tak jak wcześniej zauważyłam, no nie mam możliwości celowania ani jakoś uderzania bronią, bo ja chcę, a nie bo gra mi pozwala. Smutne to poniekąd. I tak, mamy kolejne jakieś ciemne pomieszczenie, przewalone krzesło. O nie. Mogę w coś zagrać, ale nie chcę tego robić. Tam mamy jakieś kolejne przejście. Za dużo tego wszystkiego, jak na mój gust. Tu mogę zerknąć, ale nic mi to jakoś chyba nie powie. Drzwi. A muszę znaleźć kod kolejny. Tam nic nie widzę, tylko mogę sobie patrzeć na poszczególne sale, jak mi się wydaje, pomieszczenia. Tak?
Hello, Griff.
Jakiś grif, a nie ja.
You were a promising college student until you became obsessed with a female professor who wanted nothing to do with you. But you persisted. Rape is a serious crime, Griff.
O ja pierdzielę.
It labels you as a sex offender, a ticking time bomb that nobody wants to be around. Kind of like the bomb you were attached to right now. The son of the officer that arrested you is your only chance at survival. You blamed Detective Tapp for keeping you from your true love. Let us see if you can free yourself from your obsession long enough to survive.
No dobra, tylko że to mi dalej nie podsunęło pomysłu na to, co to może być za kod. No bo jakiś trzeba tu zdobyć. Tutaj nie wejdę. To co, mam się wrócić? No dobra, staram się w takim razie, co w mojej mocy zrobić. I pytanie zasadnicze, no tu nic nie widzę, a gdzie ja mogę coś zobaczyć?
No tu jest... No to był ten kod do wpisania, a wątpię, że znowu jest ten sam. Przyszłam stamtąd. To co, ja mam się aż do tamtego wrócić? A w ogóle mogę tak? Zaraz, no gdzie był ten, któremu nie dałam rady pomóc, ten gwałciciel? Może tu mogę coś zobaczyć? No nie, to wszystko jest na zero już teraz. No nie, no tu też nie ma nic. Mi kończą się pomysły, tak, zaczynając, że w ogóle żadnych w sumie nie miałam. Co tutaj może być do zrobienia, do ogarnięcia? No, to jest ten kod. Tam dziura w podłodze, czyli tu na pewno nic. Nie no, to jest jakaś szafa. Dobra, przez to przechodzimy. Tu nic. Zaraz mogę tam, zaraz, tam mogę wejść, a tu? No, są to jakieś zwłoki. Mogę tam zajrzeć, bo takie co, pomieszczenie byłoby zupełnie bez sensu. No, na to mimo wszystko wygląda, tylko to jest jakieś wyjątkowo dziwne. No, to jest dziwna gra w końcu, ale... Dobra, udało mi się przeczołgać o tyle dobrze i. Z tej perspektywy nie widzę nic. Na krześle nic. Tu jakiś tapczan wywrócony. Tu chyba mogę też wejść. Tylko muszę uważać, bo jest tu za ciemno jakoś. Mam zeskoczyć? O, mogę zeskoczyć. Okej. Czy to nie będzie przypadkiem dość coś samobójczego? O nie, o nie. O cholera. A, dobra, już wiem, jak to działa. Ja pierdzielę, nie. Ale te walki się robią coraz dziwniejsze. Mam nadzieję, że od zeskoczenia mnie wczyta, a nie, że gdzieś tam hen, hen daleko. Ale to było dziwne. Czyli mam wcisnąć odpowiedni przycisk dopiero jak mi się coś...
Dopiero jak mi się coś klepie? No nie wiem. Dziwaczne to jest. Gdzie mnie wczytało? Zamknięte. Aha. Aha, mogę tędy przejść. No dobra. No nie, tutaj, dobra, to będę wam wszelkie nieudane próby wycinać.
Save this man. Wanted nothing to do with you. But you persisted.
Wow! No, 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 to wyglądało nieźle. I prawdopodobnie powinnam, a jak sprawdzić zwłoki. Strzykaweczka. Nie wiem, czy to jest coś aż tak bardzo, bardzo istotnego, ale na pewno nam się przyda. Tu mamy jakieś Alison Kerry, dobra. I ten, proszę bardzo, jaki uroczy, sielankowy obraz z kwiatuszkami. Tak bardzo tu pasuje do tego wnętrza. Zaraz. To? Moja broń zniszczona została? A, no dobra, no to jak utraciliśmy w boju naszą pałę z gwoździami, no to zwykła też może być. Aha, za te drzwi nie wejdziemy. No rozumiem, rozumiem w takim razie. To powinnam... Jej, strasznie mi te widok jakoś tak leci do góry, nie wiem dlaczego. I myślałam, że drzwi się za mną zamknęły. Wow! Było blisko. No i nie miałabym nic przeciwko, gdyby zaraz tu mi jakiś zapis albo coś się pojawiło. O nie. Potrzebuję klucza. A skąd ja ten klucz wezmę teraz niby? Ta gra jest okrutna i pokazała mi to już nie raz. Dobra, tu jakieś otwarte drzwi. W sumie mogłabym je sprawdzić, a tu pozamykane. I boję się ich sprawdzać chyba jeszcze bardziej niż tych otwartych. No nie wiem.
Tu muszę się przygotować, że może być lada moment zaraz jakiś przeciwnik. No nie no, takie ciemności. No, może nic nie ma, dlatego tak ciemno jest. I gra mi sugeruje, że po prostu nie mam czego tu szukać. No cóż, zawsze by to jakieś wyjście było, ale nic nigdy nie wiadomo. Dobra. Skąd ja przyszłam? Stamtąd. Tak, znowu te wyjście, które na pewno wyjściem nie jest. Mamy tu. Spojrzeć przez dziurkę. To jest 8. A, jak zwykle będę sobie zapisywać, bo ja kiepska jestem w takich, a potem mi coś w głowę jeszcze strzeli, że źle wpisałam i będzie problem. Spróbujmy otworzyć. To będzie 8, 1, 2, 0. Wow, aż się udało, no kto by pomyślał. Broń. Taka, którą miałam, ale utraciłam. Ja ją chcę, ale nie mamy jak się do niej dostać. Na razie tu mamy dwoje drzwi, które... Może te? O nie, nie widzę tej pierwszej. O, jednak widzę. <laughs> Już się wystraszyłam. 6, 4, 3, 8. Ojej, tam w ogóle coś niefajnego widzę. I spróbujmy teraz właśnie ładnie otworzyć. 6, 4. Ojej, jakoś mi przeskoczyło. 3 i 8. Co my tu mamy? Puzzle i biedny, rozcięty piłą człowiek. Biedak nie miał tyle szczęścia chyba co my. Dobra, ostatnie drzwi nam zostały. Dobra, spójrzmy. O kurwa! Ha! Człowiek sobie patrzy przez dziurkę w drzwiach, przez Judasza, a tu no proszę, Judasz wyjątkowo adekwatna nazwa tym razem. Co? Mam jeszcze raz spojrzeć? Dobra, drugi raz jak widać nie wypaliło. 5, 4, 3, 0, dobra. Już nie zapisuję nawet. 5, 4, 3, 0.
Ale to było z tą pułapką. I też, że akurat te jako ostatnie sprawdzałam. O nie, skrzynka, znowu pewnie jakaś zagadka. A kolejna minigra, naprawdę? A, ale to jest akurat ta typu, który lubię. To znaczy ona nie jest trudna. I o ile nie ma presji czasowej, to lubię takie otrybiki sobie układać. Fajne to jest akurat. O, jest klucz. Czyżby do tego niby wyjścia? Przydałoby się to sprawdzić. Ale tak patrzę. Jakaś szafka podejrzana, druga szafka, trzecia. No dobra, posprawdzam może. A, dobra, czyli szafki nie są podejrzane. <laughs> Raczej mi nic. O, zamek. Znaczy ten zamek, takie coś do otwierania, a tu nic. No, szkoda. Dobra, czyli szafek ogólnie nie muszę się bać, bo nic strasznego w nich nie ma, tylko rzeczy do znalezienia. W porządku, zapamiętam to sobie. Teraz tak, czy w sumie, czy tu coś było? Nie, tylko ten puzzle. Nie no, tutaj było to. A, jeszcze była ta fajna broń, którą bym chciała. Ale nie tutaj, nie, nie, nie. Już się gubię, gdzie co było. Tutaj, naprzeciw. Dobra, ciekawe, czy uda mi się to jakoś normalnie otworzyć. O nie! O, dobra. A, to w ten sposób działa? O, inaczej troszeczkę. O! A to zdecydowanie jest lepsze niż te takie pierwsze, bo miałam przesuwać tryby, a nie samej się poruszać. I mogłam nawet czasowo zwalniać. A to fajne było. <laughs> O niewielu łamigłówkach w pile mogę to chyba <laughs> powiedzieć, bo większość mi się nie udaje, zabija mnie. Tak tutaj, no jednak jak najbardziej cacy. O nie. To będzie jakoś normalnie? A nie, takie coś też jest do ogarnięcia. Tak. Tylko, no właśnie, muszę myśleć, co robię. O nie, o nie. Coś tu się rozwala. To mogę przeszukać. Gwoździk. Jak ja się boję tutaj gdziekolwiek poruszać. Dobra, ale widzę błyskająca szafeczka. A, pusta. Chyba notatki jakieś, czy tylko element otoczenia? Notatki. Steven Singh.
O, jeszcze coś tutaj było chyba. Nie. Pusta szafka nocna, co mi po niej? I mam nadzieję, że one też nie będą pułapkami. O, piękny obraz góry. W takim miejscu namiastka piękna. Nie, no kolejne podejrzane drzwi. Aha, teraz mam się gwoździem zabawiać, by je otworzyć. O nie, to już te głupie jeżdżenie. Au, au, au. Dobra, tu, tu. O, wow, za pierwszym razem i to gadając mi się udało. Nie spodziewałam się, naprawdę. To tak jak myślałam, kwestia wyuczenia tego wszystkiego i przyzwyczajenia się. Obraz z krówkami. Pij mleko, będziesz wielki. Słyszysz, Michael? Będziesz wielki, jak ci się uda i nie wiem, będziesz bez problemu pokonywał tych wszystkich wrednych przeciwników. O, kolejne szafki do sprawdzenia. Kolejny gwoździk w kolejnej szafce. <laughs> Dobra, to będzie znaczyło, że nam się to będzie jeszcze przydawać. I co? Skaczemy. Chociaż nie wiem, czy to jest takie bezpieczne i w jakiejś łazience wylądowałam. Tam coś jest. Puzzle i lekarstwa. Czyli trzeba będzie na pewno się tam jakoś dostać. Aczkolwiek chyba nie jest to wymagane tak, no, że musisz to zrobić, człowieku. Skoro to właśnie wygląda na jakiś przedmiot dodatkowy zupełnie. Tam wygląda jak dalsza część gry. No to co, próbujemy gwoździkiem. Ojej, to znowu to, oj, góra, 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 lecą tu, tu, tu. O, elegancko. Hej, zaraz jeszcze polubię ten typ otwierania drzwi. O nie, mamy już maksimum, ale puzzla zdobyłam. I odkryłam schowek na papiery toaletowe. Jigsawie, znam twą tajemnicę. Jest pewnie czarnym, znaczy handlarzem pstrej taśmy na czarnym rynku. Dobra, nieważne. Myślę, że i tak tutaj zrobimy sobie takie trochę dziwne cięcie, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.